O nie, nie, nie. <coughs> Przepraszam was. <coughs> Dobra, zaraz tam pójdziemy. Tylko najpierw, żeby sobie później o tym nie zapomnieć. E, siódmy, dziewiąty, siódmy, ósmy, dziewiąty. Tak, co tu mamy? Czternasty. Ściągniemy ich sobie. To może się wam wydawać bardzo nudne, ale ja po prostu chcę mieć samych najlepszych. Ponieważ dzięki temu, że teraz mieliśmy najlepszych, pokonaliśmy tamtego gościa tam w parę chwil. Krasnoludy i duże kwatery. Sanktuarium. Zaraz, posegregujmy sobie to. To jest do tworzenia, to jest do wydobywania, do wydobywania, do wydobywania. Warsztat płatnerski, wielka zbrojownia. To jest żarcie, to jest żarcie. Tutaj jest huta, małe kwatery, średnie kwatery. Aha. Małe, średnie. W takim razie tak. Małe kwatery, tak. I średnie, małe. Taka zbrojownia, huta. Tak. Tutaj średnie kwatery. Mhm. A duże kwatery na koniec, ponieważ nie potrzebuję nigdzie indziej. To co robimy? Aha, jeszcze muszę tamtych ubrać. Tak, to zajmie chwilę. Będę złem i wam to pokażę. Wojownik Bill. Bell, Bull, Bill. Najlepszy pancerz, najlepsze co mam. Hełm najlepszy. Yy, pierścienie. Tak. Wojowniczka. Kaira. Jaki śmieszny hełm. O, założymy ci zbroję z wiatrostali. O ile możesz ją nieść oczywiście. Gdzie są portki z wiatrostali? Zbroja z wiatrostali. Golenniki. Hmm. Nie ma portków z wiatrostali. O, kolczana tarcza. I co tam jeszcze było z tej wiatrostali? Prosty buzdygar. Młot z wiatrostali, ale to jest dwuręczny. A to będziesz mieć. Proszę bardzo. Ty jesteś mentat, tak? W takim razie mentacie. Ja się tak mogę nazwać. To dostaniesz to. Staniesz to. A, i pierścionki te dwa. E, ty jesteś łucznik. Łucznik Jagwel. Jawhele.
Ty dostaniesz hełm, portki, eee, tarczy ci nie dam, dostaniesz łuk i ten nasz. Ty jesteś wojownik Rodgar. E, wojowniku Rodgarze, trzymaj miecz, e, trzymaj tarczę. Pancerz ci chciałam założyć na głowę. Jak każda kobieta lubię wchodzić facetowi na głowę. Jej! I okej. Mamy ich ustawionych. Wracamy do Heli. Hela. I idziemy dalej. Hmm. Na minutniku mi pewnie pokaże z dwadzieścia minut. Nie, czterdzieści. No, to mam jeszcze trochę czasu. Um.
Stay with me, men.
Zostały mi już tylko dwie czereśnie. Jestem bardzo smutna. Mieliśmy poziom. No sobie damy trzy i po jednym. Chcę to wyrównać.
Rune warriors, stand by me.
Lekkie uzbrojenie i lekka broń sieczna. Następnym razem będzie lekkie uzbrojenie, lekki pancerz. Ale i tak nie mogę nic lepszego. osiem, dwa, zasięg jeden, szybkość sto piętnaście. Nie. Dodatkowe punkty się zawsze przydadzą, a teraz mi jest bardziej potrzebna... Zawsze mi będzie bardziej potrzebna broń sieczna. A nie, to jeszcze nie to. To jeszcze nie to, co się wspinamy po górze. To jeszcze jest takie całkiem w miarę normalne. Hmm. Pogadajmy sobie z tym gościem. Griffon Steel. Utar.
Tiara's flame, a human. You're my salvation.
Hmm.
What are you doing here? How do you manage to survive here in the midst of the realm of the undead?
They don't dare touch me. Tiara herself blessed me, so that I will carry out my revenge. But I need help to do it.
O jakiej zemście mówisz?
What revenge are you speaking of?
My revenge on Ismail. To curry favor with his master, the Circle Mage Hokan, he murdered my family while I was fighting on the battlefield. I tried to avenge them, but Ismail simply laughed at me. He toyed with me. He killed my friends, my comrades. My life became a path of death. Then Tiara heeded my raging prayers. She sent me her blessing. That was how I got the strength to kill Ismail. The undead cannot frighten me. Tiara's power protects me from them. But I fell into a trap. The undead managed to dupe me. They robbed me of my weapons and armor and left me behind, defenseless.
A to podstępne trupy. Co mogę zrobić?
What can I do?
I am here to take vengeance on Ismail. I am the only one who can vanquish him. No blade apart from mine can harm him. But it was stolen from me by the undead, along with my armor and my faithful griffin. Please bring my sword and armor back to me, and free my griffin. He will find his way back by himself.
Okej. Mamy misję główną. Tylko nie wiem, czy on rzeczywiście jest w stanie tylko... Że ty, nie jestem pewna, czy to na pewno tylko on jest w stanie mm, zabić Ismaila. My też chyba mamy taką możliwość. Taką umiejętność. Tylko ja się zastanawiam, gdzie tu mam iść. Mam zielonego pojęcia. Trochę się odsunęłam od mikrofonu, może mieć tro trochę źle... Gorzej słyszeć mnie możecie trochę. Zobaczmy, co jest tu. Mi się wydaje duże pole, dość solidne. To jest tak, tu jest menhir, to sobie tu od razu polecimy. Tu jest monument, tylko jaki monument? Monument krasnoludów, super. Kamień. Dobra, tutaj chyba nie ma dojścia. Tutaj coś jest. Czyli nie będziemy mogli się za zbyt... O, tu jest... O, jak zajebiście. Monument elfów. I monument krasnoludów jednocześnie. No to zajebiście. Jedni będą zdobywać pokarm, a drudzy będą zapewniać świetnych wojowników. Ha. Bardzo lubię elfy. To jest żelazo, jak widzę. Będziemy się musieli tutaj przejść. Zobaczyć, co tu jest. Aha. Dobra, to oni niech się tu tworzą, a my się przejdziemy dookoła góry. Rozejrzymy się tu trochę. Mm.
The rune asks my help.
Wy.
I'm on my way.
Po drewno. O, tu są jagody. Tu jest lenia. Dość dużo leni. Helu. Szybciej. Heleno. Idziemy sobie, idziemy. Zobaczmy, co jest tu. Hmm. Strażnik mozaiki. Aha, to jest do tego fragmentu.
To sobie zrobimy bardziej jako misję poboczną. Tutaj nie widzę zbyt wielu wrogów, więc moglibyśmy spróbować go jakoś zaatakować i ewentualnie zablokować się od przeciwników z tej strony. To było ba- wielce przydatne. Tutaj się już tych stworzyło.
Let's get started.
Pięciu do kamienia.
Right you then.
Ciosać kamień.
Is there work to be done?
Raz, dwa, trzy. Mhm. A on stoi jak debil. Okej, tu jest zejście, to tutaj na pewno musimy postawić wieżę. Tutaj jest góra, tutaj jest góra, ale tutaj też będziemy musieli postawić wieżę. I kogoś nas straszy, tutaj też. Trzy miejsca musimy obstawić. To jest ten tu. W sumie cztery, bo to też mogą wejść. Hmm. Hmm, zapiszemy. Zapisz, y, zapas. Zapisz. Zapisz. Tak. Zapisz, zapas, zapisz. Tutaj jest ich pięciu.
Is there work to be done?
To przejdźcie się tu.
Child's play.
Cztery, pięć.
What's up?
Buduj. Y, kamieniołom. Kamień pięćdziesiąt. Ok. O, czemu nie swędzi? Raz. To ty buduj.
I'm listening.
Tu.
Off we go.
Tu nawet.
Child's play. What's up? That's nothing.
Dwa.
Let's get started. That's nothing.
Trzy.
You wish? Of course.
Cztery.
Is there work to be done?
Pięć.
Play.
Yes, right away.
Raz. Chata drwala.
As you wish.
O, wy.
Let's get started.
Kamieniołom.
As good as done.
Tutaj mi idą! Nie! Nie, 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 nie! Raz, dwa.
What do you desire? As you wish. Speak.
Trzy.
It is an honor.
Cztery. Czekaj.
Speak.
I piąta.
Construction has been completed.
For the glory of Arin.
Ojojoj.
Speak.
Nie zdążyło odłożyć drewna.
As you wish.
Ten poszedł tu. A to spoko. Tamten go zajebie. E, znaczy, pobije.
Tak?
Quickly.
I buduj chatę leśnika. Nie można, bo potrzeba małych kwater. Więc buduj małe kwatery.
It shall be done. What do you desire?
A ty pomożesz koleżance.
As you wish.
Hmm.
You wish?
Eee, buduj. Hmm. Ale szybciej ten kamień. Naprawdę bardzo by się przydało. A wy dokąd? Znaczy ty dokąd? Oni tam sobie poszli, niech sobie idą. Chociaż nie wiem, czy to było zbyt rozsądne, bo mogą teraz donieść, że my tu jesteśmy. Będą nas atakować. Musimy czekać na sto pięćdziesiąt, tak?
You wish?
Aha, aha. A nie! Już mamy żelazo.
For Nitov!
Bum. Furnito! Okej. I tutaj trzeba dorobić kolejnych. Yy, tak.
As you wish.
Tak.
So be it.
I musimy cały czas sprawować kontrolę nad mapą.
Yes.
Grounding control. Się poplułam z